Zostań ze mną, jeśli we mnie wierzysz, nie pomijaj tego wideo. Mam coś ważnego do przekazania. Szukałem idealnego momentu, abyś mnie usłyszał i poświęcił mi swoją uwagę. Wydaje się, że ten moment jest właśnie teraz. Cieszę się, że mnie teraz słuchasz. Nie jesteś tutaj przez przypadek. Przyprowadziłem cię do tego momentu, ponieważ mam coś niezwykle ważnego do powiedzenia. Ktoś w twoim otoczeniu, może bliżej niż sobie wyobrażasz, knuje coś przeciwko tobie, ktoś, kto pragnie zobaczyć twoje upadki, kto nie ma dobrych zamiarów względem twojej przyszłości. Możesz tego teraz nie zauważać, ale ja widzę wszystko. Widzę, co ta osoba myśli, widzę nienawiść w jej sercu, pragnienie wyrządzenia ci krzywdy, zobaczenia, jak się poddajesz. Ale jestem tutaj, aby cię ostrzec. Nie bój się, bo ja jestem twoim schronieniem i twoją siłą. Nie ma znaczenia, co ta osoba planuje, bo moja miłość do ciebie jest silniejsza niż jakikolwiek atak, silniejsza niż jakiekolwiek przeklęte słowo. Zaufaj mi, a ja cię ochronię. To, co miało być przeznaczone na zło, zostanie zniszczone, a ty wyjdziesz z tego silniejszy niż kiedykolwiek. Teraz nadszedł czas, aby działać. Polub to wideo, podziel się nim z kimś, kto również potrzebuje to usłyszeć i nie zapomnij zasubskrybować, aby nie przegapić żadnej wiadomości o ochronie i wierze. Napisz w komentarzu Amen. Zostaw swój ślad, bo Twoja wiara i moja ochrona poprowadzą Cię ku błogosławionej przyszłości, a ci, którzy chcą Twojego zła, zobaczą, jak Bóg zawsze Cię chroni.